Problem związany z umieszczaniem dzieci w pieczy jest wielowymiarowy. Zaczynając przede wszystkim oczywiście od emocji dzieci, przez rodziny, również przez emocje państwa, którzy dokonują fizycznie lub tylko poprzez skierowanie sprawy do sądu, ale mają tą moc sprawczą. Dla wszystkich stron to jest bardzo trudne doświadczenie. Dlatego może warto, pomimo tego, że ja jestem przekonana, że robicie Państwo bardzo wiele po to, żeby dzieci nie trafiły, albo żeby wróciły z pieczy, jeżeli do niej trafiły, to mimo wszystko mam nadzieję, że jest taki obszar u Państwa zgody na to, żeby zastanowić się, czy nie można zrobić jeszcze czegoś więcej. Chciałabym Państwa zapoznać z pewnymi narzędziami, które moim zdaniem warto zastosować, jak również pewną motywacją, bo tak jak Państwo widzicie, nasz podtytuł to jest po co i jak to robić. Ale nim będę chciała z Państwem o tym porozmawiać, chciałabym, żebyśmy obejrzeli dwa filmiki, a potem, jak je Państwo obejrzycie, ja potem o nich opowiem i potem je skomentuję. Jeśli można prosić.
Dzień dobry. Dzień dobry, proszę usiąść. Słucham, czy mogę Pani pomóc?
Dzień dobry, ja potrzebuję pomocy. Zostawił nas mąż i nie mamy jak się odnaleźć ani finansowo, ani z mieszkaniem i no mam malutkie dziecko i nie umiem sobie sama poradzić. Rodziców nie mam, także...
Rozumiem, rozumiem. Dobrze, no tak, oczywiście, bo coś tam postaramy się wymyśleć, wie Pani, wszystkiego nie rozwiążemy. Tu będzie bardzo ważne, co jednak Pani będzie chciała zrobić z tym swoim życiem. Ale tak, jak najbardziej jest Pani w dobrym miejscu, postaram się Pani pomóc. Proszę Panią, umówmy się może w ten sposób. Ja tylko spojrzę w kalendarz. To zróbmy tak, od dzisiaj mamy, dzisiaj jest poniedziałek, powiedzmy wtorek, środa, czwartek, proszę na mnie czekać w domu między 10 a 14. Tak, tak, jak przyjdę, no i później wszystko dalej zobaczymy, co się da radę zrobić, tak?
Jak przyjdę, Dobrze, dobrze, dobrze. To coś trzeba przygotować?
No wie Pani co, tak, bo Pani pracuje, nie pracuje?
Nie, z pracą też nie mogę znaleźć.
No dobrze. A jest Pani zarejestrowana w Urzędzie Pracy? To bym poprosiła tylko zaświadczenie z Urzędu Pracy i dowód osobisty, a resztę zobaczymy, co będzie potrzeba, tak? Ja bardzo dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panię. Dzień dobry, nazywam się Iwona Klimowicz.
Dzień dobry.
Proszę sobie usiąść.
Dzień dobry, dzień dobry.
Słoneczko, a ty gdzie sobie siadasz tutaj? Dobrze, to siadaj sobie tutaj, poczekaj kochanie, zaraz poszukamy jakichś zabawek, wiesz co? Ponieważ tu był niedawno mi zajączek, to proszę, pobawisz się tym, a ja porozmawiam chwilę z mamą, dobrze? Tak? Pozwolisz porozmawiać z mamą? Wie pani co, już, siądę tylko tak, żebyśmy się widziały. Proszę.
Dziękuję bardzo.
Słucham, co się dzieje?
No ja przychodzę, bo mam problem.
Nie, ma pani cudne dziecko, nie problem.
To prawda, ale niestety wychowuję sama i jest ciężko ostatnio, szczególnie, że rodziców nie ma i mąż nas zostawił, także a ja też jestem bezrobotna, więc
Fantastyczne. No tak czasami bywa, jasne. Ojej. Jasne, strasznie dzielna jest pani. Mała jest uśmiechnięta, cudowna, więc widać, że jest pani na pewno fantastyczną matką, bo widać po małej.
no jest taki cudny.
I jest pani, no jest cudowna, jest cudowna. Jest pani naprawdę bardzo dzielna. Proszę panią, zrobimy tak. Dzisiaj jest poniedziałek. Ja jutro do pani... Jakie pani ma jutro plany? Czy jutro, jak z małą, jak z pani planami? W jakich godzinach mogłabym wpaść?
Mamy drzemkę około 12 zawsze, ale po południu idziemy na spacer, prawda?
Prawda?
I też zostaje dzidziusia.
O, super! Wie pani co, jak ja bym tak na przykład koło 9 była, to byłby dobry czas?
Tak, to by było super.
Super, to ja będę o 9. Proszę tylko na razie przygotować dowód i z Urzędu Pracy ma pani zaświadczenie?
Tak, mam.
Super, zrobimy w ten sposób. Jutro, jak będę u pani, przeprowadzę taki wywiad. To taki jest druk, który trzeba będzie wypełnić. Proszę się nie martwić. On jest okropny, ale sobie poradzimy. Wypełnię go, wezmę te zaświadczenia, postaram się maksymalnie szybko zrobić tą pierwszą taką pomoc na już i teraz, tak? A proszę mi powiedzieć, czy potrzebowałaby Pani na przykład żywność, bo to bym mogła załatwić już dzisiaj.
Tak, tak naprawdę to dla małej.
Dla Pani też, proszę też o sobie pamiętać. Dobrze, to ja dam Pani kartkę, powiem, gdzie można od razu dzisiaj dostać i dla małej, i dla Pani jedzonko na te parę dni i postaram się jak najszybciej pomóc. Zresztą załatwimy jutro, dobrze?
Dziękuję bardzo, dzięki strasznie, naprawdę.
Proszę, do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
Dziękuję, słoneczko. Bardzo się cieszę, że mnie odwiedziłaś. Proszę Państwa, te dwie scenki to są scenki, które zrobiłam z moimi wnuczkami. Dwie z nich brały udział, najstarsza i najmłodsza, a średnia była operatorem. Proszę mi wierzyć, myśmy nie robiły żadnego scenariusza. Po prostu ustaliłam z nimi, że będzie to scenka w ośrodku pomocy społecznej i po prostu poszło. To, co powiedziała moja najstarsza wnuczka, ta, która grała mamę samotną. Powiedziała, że za pierwszym razem przecież było wszystko okej, nie można było tej scenie nic zarzucić. Ten pracownik był jak najbardziej poprawny, bo ja nie odważyłabym się Państwu pokazywać sceny, których nie powinno się nigdy zdarzyć.
gdzie pracownik lekceważy klienta, gdzie nie skupia się na nim, gdzie jest wiele niepoprawnych sytuacji. Ja nie wierzę, że takie rzeczy są. Po prostu nie chcę ich przyjmować do wiadomości. Te sytuacje, które pokazałam, ta pierwsza była bardzo poprawna. Ta druga była taka, jak moim zdaniem powinno wyglądać przyjęcie w pomocy społecznej. Szczególnie w sytuacjach traumatycznych, szczególnie kiedy ktoś jest pierwszy raz, szczególnie wtedy, kiedy ktoś jest rozbitkiem i tak naprawdę szuka pomocy. Proszę Państwa, moja najstarsza wnuczka, która nie miała kontaktu z pomocą społeczną, powiedziała po tych dwóch scenkach: babciu, ta pierwsza pani była okej, ale czułam się, jakbym była jakimś problemem, jakbym była w urzędzie. A ta druga pani, widziałam, że chce mi pomóc. Proszę Państwa, myślę, że jedną z pierwszych rzeczy, nad którą bardzo mocno powinniśmy popracować, jeżeli chodzi o kwestię wsparcia, to jest kwestia tego, jak rozmawiamy, w jaki sposób budujemy komunikację, w jaki sposób budujemy ten pierwszy kontakt, który jest tak szalenie ważny, tak naprawdę rzutujący na kwestię związaną z późniejszym całym przebiegiem relacji. Ja, kiedy będziemy o tym rozmawiać na szkoleniu, trochę rozbiorę tą scenkę, szczególnie tą drugą, i zwrócę uwagę, na co pewnie Państwo też zwróciliście uwagę, na pewne bardzo ważne elementy w tej rozmowie. Teraz nie chcę się na tym skupiać, chcę tylko zostawić Państwa z tym takim poczuciem, jak chcielibyście Państwo być przyjęci, jak chcielibyście być przyjęci w momencie, kiedy idziecie z problemem, w momencie, kiedy musicie przyznać, że życie Wam dało w kość, że tak naprawdę coś Wam nie wyszło. Czy chcielibyście być przyjęci tak jak za tym pierwszym razem, czy może jednak tak jak za tym drugim razem? A proszę Państwa, to jest tylko kwestia budowania komunikatów. Tu nie można powiedzieć, że nie mamy pieniędzy, że nie mamy czasu, że nie mamy wielu rzeczy, bo to jesteśmy my. Bo to Państwo, pracując z rodzinami, jesteście narzędziem. I to, w jaki sposób będziecie budowali relacje, w jaki sposób będziecie budowali komunikację, jest absolutnie zależne od Was. Tym bardziej, że jesteście wykwalifikowaną, specjalistyczną kadrą, która potrafi budować komunikaty, która zna rolę komunikacji niewerbalnej, która jest wykształcona w budowaniu odpowiedniej relacji. I to tyle, jeśli chodzi o kwestię komunikacji. Natomiast chciałabym, żebyśmy teraz przez chwilę zatrzymali się, dlaczego właściwie powinniśmy pracować z rodzicami dzieci umieszczonych w pieczy zastępczej. Tak naprawdę zacznę od uwarunkowań prawnych, choć bardzo chciałabym o tych etycznych, ale powiedzmy, prawo jest dla nas wszystkich ważne. Proszę Państwa, prawo nas zobowiązuje do pracy. Po pierwsze, ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej mówi jasno.
Dziecka miejsce jest w rodzinie. I wszystkie instytucje są zobowiązane do tego, ażeby pomóc w sytuacjach, w których dzieje się coś, co powoduje pewne zakłócenie możliwości funkcjonowania tego dziecka. I gmina ma obowiązki, podkreślam, gmina ma obowiązki zapewnienia pewnego wsparcia. Jeszcze ciągle tego tak mocno się nie respektuje. Nawet w kontrolach Urzędu Wojewódzkiego to najczęściej jest kwestia pracy asystenta i placówki wsparcia dziennego. I tak naprawdę to są najczęściej te dwie rzeczy, które są sprawdzane. Ale proszę Państwa, jeszcze trochę, jeszcze chwila. A będzie gmina rozliczana ze wszystkich tych narzędzi, które ma obowiązek zapewnić rodzinie, która ma problemy opiekuńczo-wychowawcze. Niekoniecznie klientowi pomocy społecznej, każdej rodzinie, która ma problemy opiekuńczo-wychowawcze. Bo to, czego mi też bardzo brakuje, to brakuje mi właśnie pracy na krok przed. Nie wtedy, kiedy ten problem jest już tak bardzo mocno zaawansowany, że często naprawdę niewiele można zrobić. Ale przecież ten problem nie pojawił się nagle. On nie wybuchł w ciągu jednej nocy. Więc może faktycznie można byłoby się zastanowić, czy nie ma możliwości pracy ten krok wcześniej. Te uwarunkowania prawne mówią jeszcze o czymś jednym, że piecza jest na chwilę, że jeśli dziecko trafia do systemu pieczy zastępczej, to powinno po poprawie sytuacji w rodzinie mieć możliwość powrotu do rodziny. Proszę Państwa, odpowiedzcie sobie na pytanie, ile waszych dzieci wraca? Ile dzieci tak naprawdę z tej pieczy zastępczej wraca wcześniej niż wtedy, kiedy stają się już usamodzielnionymi wychowankami? Z danych, które mamy z poszczególnych województwach wynika, że tych powrotów jest naprawdę bardzo niewiele. Warto też się oczywiście zastanowić nad tym, bo ja nie twierdzę, że tylko dlatego, że system wsparcia jest nieodpowiedni. Jest wiele czynników. Ale proszę Państwa, dzisiaj i 8 będziemy rozmawiać o tych czynnikach, na które mamy wpływ. Czyli to, co my moglibyśmy jako system wsparcia rodziny zrobić, ażeby właśnie te dzieci, jeśli już trafiły do pieczy, to żeby po prostu z tej pieczy wróciły. A dlaczego? Dlatego, że są te uwarunkowania etyczne. Moja koleżanka, dyrektor PCPR-u, zawsze powtarzała, że to dziecku odbieramy rodzinę. I tak należy na to patrzeć. To dziecku odbieramy rodzinę. Dziecku robimy wyrwę w jego tożsamości, wyrwę, którą bardzo trudno, albo może nigdy nie będzie można zasypać. I o tym też warto pamiętać. Dlatego ta decyzja o odbiorze dziecka musi być decyzją naprawdę ostateczną. Wtedy, kiedy nie mamy, kiedy wyczerpaliśmy już wszystkie narzędzia, tak mówi ustawa, mamy wyczerpać wszystkie narzędzia i dopiero wtedy, kiedy już faktycznie widzimy, że nie jesteśmy w stanie temu dziecku zapewnić bezpieczeństwa, przede wszystkim bezpieczeństwa w tej rodzinie, to wtedy powinniśmy zastanowić się nad tym, czy ono nie powinno trafić do systemu pieczy zastępczej, bo tak, oczywiście są takie rodziny, z których dzieci powinny trafić i to może o wiele szybciej niż trafiają w tej chwili. To jest jeszcze odrębny problem.
Ale warto się też zastanowić, bo czasami słyszę argumenty, bo temu dziecku będzie lepiej w pieczy zastępczej. Proszę Państwa, dziecku nie będzie lepiej w pieczy zastępczej. Dziecko może będzie miało zaspokojone potrzeby, których nie miało zaspokojonych w rodzinie. Tylko pytanie, czy nie mogliśmy jako gmina zapewnić takiego systemu, żeby te potrzeby były zabezpieczone. Kiedy rozmawiam z pracownikami socjalnymi, których uwielbiam i o których doskonale wiem, jaką ciężką pracę wykonują, sama jestem byłym pracownikiem socjalnym, to bardzo, bardzo chciałabym, żebyśmy rozmawiali o tym, że nie można mówić, że dziecku gdzieś będzie lepiej. Dobrze, widzę, mam pytanie na czacie, dlaczego odbieramy dziecku tożsamość? Dlatego, że jego tożsamość jest związana z rodziną, z byciem korzeniami w tej rodzinie. I tak naprawdę dziecku odbieramy tą tożsamość, jeżeli go zabieramy z tej rodziny. Ale jeżeli Państwo pozwolicie, pytania później zostaną mi przekazane, jeżeli Państwo zostawicie swoje maile, ja chętnie odpowiem. Natomiast w tej pół godziny lub ewentualnie kiedy spotkamy się 8, natomiast w tej półgodzinnym czasie już widzę, że nie zdążę wszystkiego powiedzieć, co zaplanowałam. Proszę Państwa, tylko wracając jeszcze na chwilę do tego odbioru, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Wiem, w pewnych sytuacjach nie ma wyboru. Tak, w pewnych sytuacjach oczywiście, że dzieci powinny być odebrane, bo w rodzinie nie ma bezpieczeństwa, bo w rodzinie jest zagrożenie ich życia, bo w rodzinie jest zagrożenie ich rozwoju. Tylko proszę Państwa, czasami kiedy właśnie spotykam się z pracownikami socjalnymi i słyszę taki argument, że dziecku gdzieś jest lepiej, to proszę Państwa, myślę sobie, a nawet to mówię czasami, no dobrze, Państwo też jako pracownicy pracujecie bardzo dużo, wracacie w domu często myślami o pracy, może nie jesteście najlepszymi opiekunami dla swoich dzieci. Może dla nich też można byłoby znaleźć taki dom, gdzie rodzice byliby do dyspozycji 24 godziny, gdzie byłby basen, gdzie byłby lepszy sprzęt. Czy to naprawdę chodzi o to, żeby dziecku było lepiej? To lepiej to powinna zabezpieczyć gmina poprzez rozwój wszystkich tych rzeczy, żeby dziecko miało szansę na rozwój. To absolutnie tak, ale to jest obowiązek oczywiście rodziny, ale również gminy. Ale o tym więcej na spotkaniu 8. Natomiast uwarunkowania ekonomiczne to tak naprawdę bardzo szybko, bo ja myślę, że nikogo nie trzeba o tym przekonywać, że jeżeli czwórka dzieci trafia do pieczy instytucjonalnej, a proszę Państwa, coraz częściej dzieci trafiają do pieczy instytucjonalnej, ponieważ w tej chwili, szczególnie ten rok, a poprzedni, a szczególnie ten, jest rokiem, w którym jest tsunami, przynajmniej jeżeli chodzi o województwo zachodniopomorskie, dzieci trafiających do pieczy. Piecza rodzinna tak już naprawdę nie jest w stanie, nie jest wydolna I dzieci trafiają najczęściej do pieczy instytucjonalnej. Więc proszę Państwa, dzisiaj dziecko w pieczy instytucjonalnej to jest 5000 zł za jedno dziecko miesięcznie, czyli za czwórkę to jest 20 tysięcy, czyli za 12 miesięcy to mamy 240 tysięcy, a za 10 lat, a dzieci, tak jak mówię, w sposób trwały trafiają do pieczy, to są ponad 2 miliony. Więc naprawdę trudno jest mówić o tym, że nie mamy pieniędzy na rozwój usług, które mogłyby to dziecko zostawić w domu. Bo jeśli popatrzymy w perspektywie, jak duże są te koszty, to choćby tylko patrząc na ten aspekt ekonomiczny, absolutnie powinniśmy zastanowić się, bo ja nie mówię, że Państwo nie robicie wszystkiego, możliwe, że tak, przecież ja nie jestem u Państwa, nie wiem, jakie narzędzia Państwo stosujecie, możliwe, że robicie absolutnie wszystko i już nic więcej zrobić nie można. Możliwe, że mój warsztat nie powie Państwu nic nowego, ale chciałabym, żebyście się po prostu nad tym przez chwilę zastanowili. Czy faktycznie nie ma takiej możliwości, żeby doprowadzić do tego, że ten system wsparcia będzie po prostu bardziej sprawny. Będę chciała o tym porozmawiać, w jakich obszarach powinniśmy zastanowić się, gdzie współpracuje Ośrodek Pomocy Społecznej z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Proszę Państwa, te dwa podmioty są absolutnie tutaj tak samo zainteresowane w tym, żeby również wesprzeć rodzinę biologiczną. Bo to, że powiat zajmuje się pieczą zastępczą, to jest jedno, ale ma przecież w zakresie swoich zadań doradztwo dla rodzin, ma interwencję kryzysową, ma wiele usług, które tak naprawdę można wykorzystać w sytuacji, kiedy budujemy dobry system wsparcia dla rodziny. Ośrodek Pomocy Społecznej również. Tym bardziej, że tak naprawdę nie tylko Ośrodek Pomocy Społecznej, to cały system wsparcia w gminie, organizacje pozarządowe, dom kultury, wszystkie inne instytucje, które świadczą usługi, powinny być traktowane jako partnerzy w budowaniu tego systemu wsparcia. Bardzo często opieramy się tylko na zasobach Ośrodka Pomocy Społecznej. Moim zdaniem jest to niewystarczające i bardzo obciążające, bo potem wychodzi na to, że to ośrodek pomocy nie był na tyle efektywny czy sprawny, żeby zbudować ten system wsparcia. Nigdy nie będzie instytucja ośrodka pomocy samodzielnie miała możliwość takiego zbudowania takiego systemu wsparcia. Już szybciej Centrum Usług Społecznych, które zdecydowanie bardziej jest w tej idei łączenia wszystkiego, co się w gminie znajduje, ażeby móc rozwiązać problem danej rodziny. Dlaczego podstawą jest motywowanie rodziców do zmiany? Bo proszę Państwa, jeżeli Państwo pracujecie z tymi rodzinami, a pracujecie z nimi zapewne od lat, macie takie przekonanie o tym, że Wy widzicie to, że rodzina funkcjonuje w sposób, który powinien podlec zmianie. Wy, również kurator, sąd, uznajecie, że ta zmiana powinna być absolutna i na pewno macie rację. Tylko proszę Państwa, jest takie jedno z podstawowych praw, które mówi o zmianie.
Nie będzie zmiany, jeżeli nie ma poczucia niedostatku. Nie będzie zmiany, jeżeli to rodzina nie zobaczy, że ta zmiana powinna nastąpić. Wydawałoby się, że takie umieszczenie dziecka w pieczy zastępczej jest takim elementem, który powinien zatrząsnąć, który powinien powiedzieć rodzinie, że jednak to, w jaki sposób w tej chwili funkcjonuje, nie jest tym, jak powinna to funkcjonowanie wyglądać. Czasami tak jest, ale nie, bardzo często nie. Bardzo często rodzina idzie w kierunku, że to wszyscy inni są winni. Asystent, który pracował nie tak, jak powinien, pracownik socjalny, który nie dał odpowiednich pieniędzy, kurator, który się czepiał, dzielnicowy, który wpadał w nieodpowiednich momentach, wreszcie sąd, który zdecydował tak, a nie inaczej. Proszę Państwa, człowiek ma niesamowitą zdolność wyparcia odpowiedzialności za swoje czyny. W związku z tym, dopóki nie popracujecie Państwo wspólnie z rodziną nad motywowaniem ich do zmiany, nad tym, że faktycznie oni powiedzą, tak, faktycznie coś powinno ulec zmianie. Jeżeli chcę, żeby dziecko wróciło do mnie, to faktycznie coś się musi zmienić. Jeżeli tego się nie uda zrobić, to cała praca będzie bardzo, bardzo trudna. W jaki sposób można to zrobić? Przede wszystkim budując sieć wsparcia. I to też tylko sygnalizuję, bo o tym będę mówiła więcej na szkoleniu. Proszę Państwa, to co od dawna mówię, może nie mieliśmy okazji jeszcze się słyszeć, ale to co od dawna mówię, przede wszystkim powinniśmy zmienić sposób patrzenia pracy w pomocy społecznej. Pracujemy bardzo często na deficytach, co bardzo jest trudne również dla kadry pomocy społecznej. A ja proponuję Państwu warsztat, który jest oparty przede wszystkim na zasobach. Oczywiście te deficyty, te bariery są gdzieś tam w tle, no one muszą być, dlatego że coś się zadziało nie tak, skoro dziecko trafiło do systemu pieczy zastępczej. Ale to już wiemy, tej przeszłości nie zmienimy. Budujemy do przyszłości, budujemy do zmiany. I tutaj jednym z podstawowych warunków jest to, żebyśmy zobaczyli, jakie mamy zasoby. Jakie są zasoby rodziny? Przede wszystkim nie zwalniamy z odpowiedzialności rodziny. To ona jest tym centrum, to ona jest podstawą. Jeżeli dziecko ma wrócić, to przede wszystkim ona tego musi chcieć. A wasza rola jest tak naprawdę po pierwsze, żeby ją zmotywować, by chciała, a po drugie po to, żeby pokazać jej, że są narzędzia, które można zastosować, że ten powrót jest możliwy. Dodatkowo patrzymy na środowisko lokalne, bo przecież ta rodzina nie funkcjonuje w pustce. Ma krewnych, ma znajomych, jest cała masa narzędzi. Takim jednym z takich narzędzi, o których też będę mówiła 8, oczywiście też sygnalizacyjnie, bo cały warsztat byłby o tym, to jest konferencja grupy rodzinnej, gdzie tak naprawdę budujemy to wsparcie przede wszystkim na ludziach bliskich tej rodzinie. To tam powinien być ten system wsparcia, tam powinna być przede wszystkim to centrum zmiany jak gdyby.
Mamy też, proszę Państwa, instytucje. Mamy instytucje gminy, mamy instytucje powiatu. To jest trochę to, o czym mówiłam a propos Powiatowego Centrum i Ośrodka Pomocy. Proszę Państwa, zakładam się i może się pomylę, co byłoby bardzo fajne, ale jestem prawie przekonana, naprawdę masę lat pracuję z pracownikami socjalnymi i kiedy o tym rozmawiamy, bardzo często okazuje się, że niestety mam rację. Nie znacie Państwo wszystkich zasobów, którymi dysponuje gmina, którymi dysponuje powiat. Nie znacie bardzo często Państwo oferty organizacji pozarządowej. Może warto obejrzeć się i zobaczyć, czy jest coś, co jeszcze mogę wykorzystać. A poza tym, jak można wykorzystać potencjał organizacji pozarządowych, nawet jeżeli na tu i teraz nie ma takich działań, które Państwo potrzebujecie, o tym też będę mówiła, bo taka jest możliwość. Istnieje taka szansa, a przypominam, nie rozmawiamy o pieniądzach, bo one, jeżeli ich nie wyda gmina teraz, to jest pierwsza rzecz, to wyda w przyszłości. Druga rzecz, o której też będę mówiła, jest możliwość, za chwilę będzie możliwość bardzo dużych pieniędzy unijnych właśnie na rozwój usług i właśnie przede wszystkim na deinstytucjonalizację, czyli na wsparcie tej rodziny biologicznej, tak tej, która znajduje się na etapie kryzysu i dziecko jest zagrożone odbiorem, jak i tej, która której mielibyśmy umożliwić powrót. Mamy więc właśnie potencjał organizacji pozarządowych. Mamy też inne zasoby, o których już dzisiaj po prostu nie będę mówiła, bo nie ma na to czasu. Proszę Państwa, o tym, o czym będę chciała z Państwem porozmawiać tego ósmego, to tak naprawdę czym jest zmiana i dlaczego uważamy, że ona jest trudna. Ja rzucam tylko taką informację, że może warto popatrzeć na zmianę jako na nieuchronny proces. Tak naprawdę wszystko się zmienia, bo nawet jeżeli nic się nie zmienia, to i tak się zmienia, bo świat zmienia się wokół nas. A po drugie, warto jest zastanowić się nad tym, czy faktycznie zmiana jest taka trudna, czy może wymaga wiedzy. O tym będę mówiła. Dlaczego niektórzy nie chcą zmiany? Owszem, również o tym porozmawiamy, bo tak może być. Rodzina może wcale nie chcieć tak naprawdę zmiany, a w efekcie tak naprawdę powrotu dziecka. O tym bardzo krótko, ale też będziemy rozmawiali, bo przecież Państwo doskonale wiecie, że tak czasami jest i naprawdę nie zrobicie cudu. Jeżeli ta rodzina tego nie chce, jeżeli ta rodzina tego nie czuje i nie zrozumie, nie dacie rady tego zmienić sami. To możecie zmienić tylko wspólnie z nią, pomagając jej, dostarczając nowej wiedzy. Będę rozmawiała też o jeźdźcu, słoniu i drodze, czyli proces zmiany widziany trochę inaczej, tam gdzie tak naprawdę traktujemy zmianę jako coś, co wymaga wiedzy, a czasami tylko zmiany pewnych Drogi, czyli pewnych nawyków. Tutaj powiem taki przykład nie z punktu widzenia pomocy społecznej. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, było kiedyś tak, że na początku, kiedy były bankomaty, to najpierw bankomat oddawał pieniądze, a potem kartę. I okazało się, że cała masa ludzi zapominała odbierać kartę. Brali pieniądze, karta zostawała. Można było robić akcje informacyjne, można było robić kartki. Co zrobiono? Zrobiono bardzo prostą rzecz. Zmieniono drogę. Po prostu najpierw wychodzi karta, a potem pieniądze. A ponieważ na te pieniądze czekamy, to raczej każdy odbierze i kartę, i pieniądze. Może czasami warto się zastanowić, czy ta zmiana wymaga tak naprawdę wielkiej zmiany w człowieku, która jest trudna, czy może zmiany pewnych sytuacji. Będziemy również o tym pamiętać, o czym należy pamiętać, kiedy pracujemy z dzieckiem w pieczy. Będę starała się Państwu pokazać pewien zestaw narzędzi, których może nie znacie. Pierwszym z takich narzędzi to jest, proszę Państwa, myślenie pytaniami. To jest takie narzędzie, które generuje trochę inne spojrzenie na rzeczywistość, kiedy nie stwierdzamy, a kiedy pytamy. Wydaje mi się, że jest ono bardzo potrzebne i bardzo adekwatne, a jednocześnie bardzo proste do zastosowania. Także taki krótki warsztat związany właśnie z myśleniem pytaniami. Będę chciała Państwu też pokazać pewien rodzaj robienia mapy powrotu dziecka do rodziny biologicznej, bo to ewidentnie wymaga zaplanowania działań. Szczerze powiedziawszy, ja jako fan projektów socjalnych to uważam, że właśnie taki powrót dziecka to jest idealna rzecz na zrobienie takiego indywidualnego projektu socjalnego, dopasowanego właśnie do potrzeb. O tym też trochę powiem właśnie, o patrzeniu na projekty socjalne nie jako na te duże, instytucjonalne, tylko takie właśnie skierowane na przykład do rodziny, w której dziecko albo jest zagrożone odbiorem, albo może być to kwestia powrotu tego dziecka. Będę trochę mówiła o takich narzędziach jak genogram i ekomapa. To tak tylko troszeczkę sygnalizacyjnie przypominając, bo Państwo na pewno znacie te narzędzia z procesu edukacji, natomiast moje pytanie jest, czy je stosujecie. Chciałabym pokazać, że faktycznie warto czasami się nad nimi pochylić. To, co już powiedziałam, czyli konferencja grupy rodzinnej, to jest też coś, co chciałabym zasygnalizować jako doskonałe narzędzie, które warto zastosować wtedy, kiedy pracujemy z rodziną i to tak tą rodziną, która jest ewentualnie zagrożona odbiorem, jak również tą rodziną, w której pracujemy nad powrotem.
Cały czas chciałabym, żebyśmy pamiętali o tej perspektywie, że nasza praca, tak naprawdę państwa odpowiedzialność, odpowiedzialność pomocy społecznej, systemu wsparcia rodziny w tym zakresie, który dotyczy każdej rzeczy, ale przede wszystkim tutaj w zakresie wsparcia rodziny, to jest tak naprawdę odpowiedzialność budowania procesu i dostarczenia pewnych narzędzi. Natomiast odpowiedzialność za to, co się zadzieje, jest ewidentnie po stronie rodziny. Nie mam zamiaru i bardzo nie chcę obarczać Państwa odpowiedzialnością za to, że jakieś dziecko zostało odebrane. Jeżeli możecie Państwo z pełnym przekonaniem powiedzieć, że zrobiliście wszystko, żeby tak się nie zadziało, to absolutnie macie rację. I pamiętajmy, że odpowiedzialni są rodzice, natomiast ja to, co chcę Państwu zaproponować tego 8 czerwca, w co naprawdę bardzo mocno wierzę, że może jesteśmy w stanie skuteczniej pomagać, może potrafimy jeszcze inaczej podejść do kwestii pomagania. Tak jak te dwie rozmowy, które zaczynały nasze spotkanie. Można być poprawnym, ale nie wykorzystywać wszystkiego. A może warto potraktować tak wyzwanie, którym na pewno jest kwestia związana z powrotem dziecka, jako olbrzymią przygodę i również rozwój osobisty. To jest to, co chcę Państwu zaproponować.